No to jest szokujące, do czego można się przyzwyczaić, prawda? Nawet jeżeli chodzi o uzębienie, które jest tak jakby częścią reklamową człowieka. I jakoś mi to wielce nie przeszkadzało, ale teraz jak patrzę na te zęby, to jakby nie moje. Ciekawe, nie? Do czego się można przyzwyczaić.
Pan Krystian trafił do mnie do gabinetu skierowany przez swojego stomatologa, ponieważ ma bruksizm. W takich sytuacjach pacjent niszczy swoje zęby, zjada je. Leczeniem jest odbudowa, przebudowa zwarcia, właściwie kompleksowa, to jest potrzebne. Górny łuk odbudowaliśmy z ceramiki, dolny z kompozytu metodą flow injection. Braki zębowe odbudowaliśmy za pomocą implantów, wszczepów zębowych.
Nie, nie tylko estetycznie jest różnica diametralna, ale same uczucie jedzenia, spożywania, nie przejmowania się, że jakieś jedzenie ci gdzieś wejdzie, czy cię zaraz zacznie boleć. Te zęby już były takie zużyte, były wyżłobienia tutaj u góry, wzdłuż krawędzi, tutaj z przodu one zaczynały się kruszyć. Zresztą wystarczy spojrzeć na wielkość tego zęba. Ja zjadłem już chyba połowę tych zębów.
Trudność leczenia pana Krystiana polegała na tym, że przyjeżdżał do nas z zagranicy, więc musieliśmy wszystko bardzo dobrze i dokładnie zaplanować. Najlepiej tak, żeby jak najwięcej rzeczy mogło się odbyć jednego tego samego dnia, żeby połączyć leczenie chirurgiczne, zachowawcze, kanałowe i dopiero wtedy pacjent tak przygotowany mógł trafić do mnie na odbudowę.
No przede wszystkim chciałem je naprawić, żeby stały się znowu użyteczne. Estetyka przy okazji, no wiadomo.
Pana Krystiana e, oczywiście udało nam się to zrobić bez żadnych e, poprawek. Wszystko za pierwszym razem ładnie nam pasowało, a pacjent zadowolony z nowymi zębami wrócił do siebie.
No teraz jest komfort e, nieporównywalnie lepszy. Czy no estetyka i, i później użytkowość tych zębów e, na pewno em, przekroczyły moje em, oczekiwania. Cieszę się, że to zrobiliśmy.
Jeszcze mówię taki o.
Ale tak naprawdę musisz być zmęczony.